E, witam moi drodzy. Dzisiaj będziemy nagrywać sobie Just Yuri. I właśnie chcę coś wam pokazać i widzicie tutaj noże, jak zwykle.
No, taki jakby znowu w stylu świątecznym.
No, to zaczynamy.
To jest ciekawe, w holidays czy wakacje, a, a tutaj jest tematyka Bożego Narodzenia.
Nie wiem.
Ja też. O, pojawia się girlanda, choinka, ale ślicznie.
Mhm.
Może chodzi o dzień wolny jakby, wiesz? Mi się zdaje. Ciekawe, Yuri ma naprawdę, ym, no.
Te, nie, tam to będę może być. O nie, taki jakiś save mi się tu zapisał, ale...
Taka wiosenna bardziej.
O, musimy to trochę przekładać. O!
Yuri, ty tu masz tutaj różne fajne ustawienia. Świątecznie się robi.
To jest jakieś cicho.
Mhm. Ale mi się podoba to. Strasznie.
Świę- tak, się świętuje. Tak, świętuje.
Świętuję Boże Narodzenie.
Mhm, I see. Co robi?
Mi się to bardziej podoba. O Boże, ta świętuje po swojemu.
<laughs>
Tego bym się nie spodziewała. Wino.
Winko.
To wygląda trochę jak szampan, może na Sylwestra, ale kurczę, ja się tego nie spodziewałam. No okej, niech se pije.
Pójdzie to.
Ona ma osiemnaście lat, ja?
No tak, no to...
No, no dobra.
To możesz sobie pozwolić. Eee, Ashur.
Yuri, nie zgadzaj się, masz szesnaście lat, czy tam siedemnaście.
Gdyby chciała mi wysłać link do jakiejś muzyki, ale to jest na, publi- na publicznym, więc tego nie obejrzę raczej.
Niepublicznym. Hmm. Nie wiem, Yuri wysyła jakieś lewe linki, albo źle pisze te linki, nie, mniejsza.
Jo.
Pijana jest przy świętach.
Postarała się, bo właśnie ten link mi nie działa. Możesz mi odpowiedzieć dlaczego? Dlaczego coś cicho i czemu muzyka nie lata? O, coś tam.
Chyba zasnęła po tym winie. O, obudziła się.
A, okej, obudziłam się. Dobra.
Widzisz? Ja żyję, jeszcze żyję.
To jestem ja. Yuri, ile widzisz palców?
Eee, happened? Eee, nie wiem. To coś. Thank you. Merry Christmas, my love. Um, nie ma sprawy. Naprawdę, nie ma sprawy. A, dopiero pod koniec.
I wychlała.
Nie, czemu to zniknęło?
Nie, wina nie ma.
<laughs> Czemu? Czemu nie było jakiejś ciekawej?
Będzie się pytała o wino.
Czego to nie?
Chociaż chcę widzieć, jak Yuri opija się winem, albo nie.
Nie ma kastanki. Poszło. Chodźmy na randkę. Gdzie idziemy na randkę?
Nad morze w, w święta? A czemu nie? Do monopolowego nie idziemy, ona się już opiła dosyć.
Okej.
Ło. Mm, nieźle świąt- niezłe świąteczne. Czuję się jak w Australii. Mm. Jezu, kocham morze. Kocham morze.
Nie, my, my będziemy mieli randkę kiedy zima. Panie.
Ale ja uwielbiam tulić się w zimę do kogoś. Wiesz, śnieg jest i się tak tulić do kogoś.
No. Będziecie się zrelaksować morzem. <laughs> To się tu jest. Musimy na randce z Yuri. Idealnie. Relaksik. Może kiedyś tego moda ogram. No, ten, nagram tego moda, ale no. Się do pobrania dam linka. Linka się. Wiadomo siedzi. Chyba gadasz, gadasz. Dawaj, dawaj, bzyk, daj ten. Jedzenie. <laughs> Jedzenie. Dawaj kasunki. Alright. Alright, coś tam. Jak się rumieni. O nie, teraz będzie hot, uwaga.
Będą się całować.
Nie, nie, coś innego.
Um, okej.
<laughs> Ale chyba. Oh my god. O nie. Tylko i tak upadły te piersi, co, co to ma być? Jakiś, jakiś niedopasowane ten stanik. Co to ma być? To za mały ten stanik, za mały.
Za mały. Ale ładny widok, Boże, ten widok akurat kocham.
Odsuń się, te, odsuń się, to sobie da, da tepnąć.
No, fajne.
Odsuń się, ale nie z tobą.
I te napisy też się.
No właśnie, ale odsuń się.
<laughs>
Idź z tymi piersiami.
Dobra, to tutaj zakończymy. Y, życzymy udanego s- y, ten, y, <clears throat> udanego randkowania y, z Vincentem Yuri. Pa.
Pa, pa.